To też się liczy. Czasem budziłam się z myślą, że wszystko mnie omija. Że życie dzieje się gdzieś indziej, w domach, gdzie ktoś na kogoś czeka, w rozmowach przy kawie, których nie jestem częścią, w zdjęciach pełnych śmiechu, do których nie należę. Nie chodziło o samotność samą w sobie. Raczej o ten cichy, codzienny brak, który z czasem zaczyna być cięższy od hałaśliwych strat. O brak planów na niedzielę. O brak czyjejś dłoni, gdy wracasz późno do domu. O brak pytań, jak ci minął dzień? Pracowałam zdalnie z małego mieszkania na ostatnim piętrze. Rano piłam kawę w ciszy, patrząc przez okno na dachy miasta. Od czasu do czasu dzwoniła mama. Czasem koleżanka z liceum przesłała zabawnego mema panci. I to by było na tyle. Któregoś popołudnia, po długim dniu wpatrywania się w ekran, wyszłam na krótki spacer. Bez celu. Skręciłam w stronę parku, którego dawno nie odwiedzałam. Było już po 7:00, ciepłe światło wieczoru kładło się złoto na trawie. Siedli tam starsi ludzie, matki z dziećmi, ktoś wyprowadzał psa. Ja po prostu szłam. Na jednej z ławek siedziała kobieta z wielkim szkicownikiem, Panto. Miała może 60 lat. Rysowała drzewa bardzo uważnie. Obok stał termos i słoik z owocami. W pewnym momencie spojrzała na mnie i się uśmiechnęła. Odpowiedziałam lekkim skinieniem i chciałam iść dalej, ale coś mnie zatrzymało. Piękne światło, prawda? Powiedziała. Ta. Usiadłam nieśmiało na skraju ławki. Nie rozmawiałyśmy długo, ale powiedziała coś, co zapamiętałam. Nie wszystko trzeba przeżywać z kimś. Czasem to, co najcenniejsze, dojrzewa w samotności. Te słowa brzmiały we mnie długo. Wróciłam do domu i wyciągnęłam stary notatnik Ponci. Zaczęłam zapisywać drobiazgi. Zapach deszczu, smak chleba z masłem, dźwięk tramwaju wieczorem. Nie miały sensu dla nikogo innego. Tinkę. Ale dla mnie takancie. Bo przypominały, że żyję. Że czuję. Z czasem ten notatnik stał się moim rytuałem. Każdego dnia zapisywałam 3 rzeczy, które mnie poruszyły. Ciepło wody. Zdanie z książki. Uśmiech sąsiadki ma. I choć nic się nie zmieniło na zewnątrz, we mnie zmieniło się wszystko.